Szanowni Państwo, ochrona praw i interesów obywateli polskich za granicą, zwłaszcza tych najmłodszych, jest powinnością państwa polskiego. Zapewnienie możliwości wzrastania polskich dzieci i młodzieży w ich biologicznych rodzinach, w przywiązaniu do wartości wypływających z polskiej tradycji, stanowi fundament umacniania tożsamości narodowej kolejnych pokoleń Polaków mieszkających poza ojczyzną. Troska o to, by prawa polskich rodzin za granicą były zachowane i nie były one narażane na nieuprawnione działania ze strony instytucji państwa przyjmującego, stanowią jedno z zadań polskich konsulów. To z inspiracji Ministerstwa Spraw Zagranicznych i polskich konsulów powstał pomysł stworzenia platformy informacyjnej dla wszystkich tych, którzy poszukują informacji o rozwiązaniach prawnych i organizacyjnych przyjętych w wybranych krajach europejskich. Współpraca z Rzecznikiem Praw Dziecka umożliwiła jego realizację, określając ramy tej inicjatywy. Mamy zaszczyt przedstawić Państwu projekt Ministerstwa Spraw Zagranicznych opracowany we współpracy z Rzecznikiem Praw Dziecka, dedykowany polskim rodzinom planującym osiedlenie się w krajach Unii Europejskiej, Wielkiej Brytanii, Norwegii, Islandii, Szwajcarii, a także osobom już tam zamieszkałym. Przygotowany przez Polską Służbę Konsularną zestaw wybranych danych ilustrowany jest informacjami o obowiązującym prawie, o prawach i obowiązkach rodzica oraz ucznia, procedurze ubiegania się o pomoc finansową, systemie szkolnictwa, organizacjach pomocowych, do których można się zwrócić w przypadku ingerencji miejscowych władz w sprawy rodziny. Polskie władze podejmują intensywne działania ukierunkowane na zapewnienie polskim rodzinom pomocy za granicą. Działania te obejmują zarówno bieżącą pomoc konsularną w konkretnych sprawach, jak również rozwiązania systemowe w zakresie wsparcia rodzin z dziećmi za granicą oraz inicjatywy o charakterze informacyjno-edukacyjnym. Treść przygotowanej strony internetowej dzieci za granicą kropka gov kropka p l jest źródłem wielu cennych informacji dotyczących spraw rodzinnych. Jest to kompendium wiedzy popartej wieloletnim doświadczeniem polskich konsulów za granicą, będących między innymi efektem współpracy urzędów konsularnych z profesjonalistami, w tym prawnikami, psychologami, jak i pracownikami służb socjalnych poszczególnych państw.
Jestem przekonany, że udostępniony przez Ministerstwo Spraw Zagranicznych i Rzecznika Praw Dziecka portal informacyjny będzie stanowić drogowskaz dla polskich rodzin i pozwoli im na lepszą adaptację w społeczeństwie wybranego kraju. Nad aktualnością treści na stronie portalu czuwać będą polskie służby konsularne. Jestem przekonany, że będzie on nowoczesnym i skutecznym narzędziem dla realizacji jednego z celów polityki zagranicznej Rzeczypospolitej Polskiej, jakim jest ochrona polskich rodzin za granicą.